Musimy jechać przez chwilę, żeby ludzie odgonić tam. Jeden trzeba jechać. O, ludzie widzą. Koło kościoła są.
O Jezu, to tylko migną. Raz, dwa.
Dania. Ale trąba, to auto mi się da. No to on jechał, lang.
Już tak szybko?
Jezu, to jak oni to jadą? Ty.
Na przodzie.
To musieli kwitnąć tego. Ale my tu patrzyli, to oni koło kościoła są, ale...
No pele, peleton może, nie?
Ta resztę.
No. Jasny, ciasny, to już przejechali. Tych, tych.
I po wszystkim.
Bo to jest z opóźnieniem. To jest z opóźnieniem.
A może być.
To jest z opóźnieniem, bo to jednak to trwa.
Jeny, ty przejechali jak nic, ty.
No.
Teraz reszta bandy będzie jechać.
No to dobrze, jak tam jeden tu biały chyba nasz jechał, nie?
Ja, ja.
Jak, jak, jak tu.
Ta policja wszędzie jechała, bez przerwy jechała policja. Myślałem, że jadą tak i przed tym, a tu nagle i... A to faktycznie, bo jechał Lang, ten dyrektor tego wyścigu.
No, no, no.
I on zawsze jedzie na te, na przodzie tam. Nie była źle. No czekaj, ci pojadą, co się wszyscy wychylają.
No co się wychylasz?
Tej blondina tam, wleź tam do środka. To daleko ich odsadzili.
No.
Bo oni już teraz będą do Bojkowa skręcali. Ale wy, na wyścig mi przyszli. <laughs> To se w telewizji oglądam, a tu przejechali jak. O matko.
Fajnie ich odsadzili.
O, są tam już.
Co?
Większa grupa, no.
Ja jadę.
A, ten peleton, no to muszę być. <laughs>
A, bo i tak. Irman tam tak. Helikopter krąży, ale po boku krąży. Ja widzę, jak te wszyscy się wychylamy, jeszcze może kogoś uszkodzić.
Uwaga, jadą.
Teraz jadę. Tu jedzie lider, Sagan.
Ja cię.
Jezu, ile ich jest!
Uważaj, bo to...
Ja pierdzielę.
Dobra, nie, nie popatrzysz.
Eee! I po!
Koniec.
I po! Tydzień czasu gadali, że przez Turów pojadą.
No pojechali, no co?
O matko, trzy minuty i po zawodach.
Tego jedzie, wiesz?
Jasny gwint.
Ja.
Ale patrz, jakie to zaplecze.
Tak.
Jezu, a ile rowerów teraz?
Tak, no.
Trzy minuty i po wyścigu.
To jest Team Sky. Obora.
Ja pierdzielę, ile tego jest.
Lot to są auta widać. W telewizji. C, C, C.
Te niebieskie też. O, no też.
Jezu, ile tych aut.
Chyba, że jakaś tam zawali droga jeszcze leci jedzie.
Kraksa. Nie, to już za nimi to wtedy by nie mogli tak jechać. Nie, nie, jeszcze ostatnio będzie chyba sanitarka biegnie. To będzie tablica chyba koniec wyścigu. O, balonek, patrz. O kuźwa, ten se ktoś chciał schylić, ale nie.
Jezu, ile tego jedzie.
Nie, to nie wolno przechodzić.
A jest dron, zobacz tam u góry.
Szkoda trochę.
Ja mówię, głupi Mariusz też mógł sobie
Ten już wszystkie rowery wydał.
Dopiero potem.
Pusty dach miał.
Uwaga. Same Hyundai. Ja pierdzielę, ile aut.
Ten już bez roweru.
No wszystkie wydali.
To, to też bez roweru. No, patrz, ile pustych.
Karetka, koniec wyścigu. To już jest po.
Jeszcze.
Oni zamykają karetki. To tak jadą przez całą Polskę.
No i to
To lepiej niż Dudą jadą. Koniec wyścigu.
Jeszcze jakieś auto jedzie.
Pani może wywiad do telewizji uda?
Udało się!
Dobrze.
Widziałam!
Ten się stracił. Dajcie mu szansę. Dajcie mu szansę, bo się stracił. Nie ma warto to rozpychać. Będziemy tam i tam podchodzić.
Mam nadzieję, że się nagra.
Wszystko nagrałam.